Ostatnio się sprawdziło, że film się nagrał. No nie będzie szaman gęby pokazywał. Lepiej widoki o zachodzie słońca. Tak nam przesilenie ważne się skończyło. Nie, Brunek? Nie wiem, czy Brunek potwierdza, czy zaprzecza, czy czuł to w kościach. Ale szaman czuł. To jeszcze nie ma nawet 24 godziny, ale już to czuć. Wczoraj to było bardzo dla szamana odczuwalne. No bo takiego szczytu wcześniej nie było. No i nie wiadomo, czy jeszcze kiedykolwiek będzie. No taki na pewno nie będzie. Taki szczyt. Wiele razy szaman gadał, że cały ten galimatias z tym czasem przejścia związany, tak się potem jeszcze przesilał, nasilał i jeszcze można było zrobić niby więcej, podbiec, jak to kiedyś taki ma gdzie podbiec. Wszystkie bramy otwarte i nikt już ani nic jakiejś specjalnej okazji nieprzewidzianej wcześniej, nieoczekiwanej nie dostanie i nie doświadczy, bo przestrzeń teraz warunki definiuje.
A jak z niej skorzystamy jako przejawione w ludzkich ciałach życie, ale na poziomie planetarnym, a nie w jakichś tam indywidualnych mózgojebach, które tkwią w swoich wyobrażeniach, jakie by one nie były. O sobie, o innych, o świecie, nie wiadomo o czym. Teraz tych teorii chyba coraz mniej, albo już szaman ma takie algorytmy, że nie potrafi znaleźć, a w zasadzie nie szuka, bo już nie bardzo jest cokolwiek słuchać. No bo tak jak i szamana gęba już rzadko kiedy się upublicznia, no tak to tyczy w zasadzie większości, chociaż jakieś tam pokolenie nowe jest, nie powiedziałbym nowe, ale takie kompatybilne mocno z Matrixem. No ale to jest duchowość masowa, duchowość komercyjna, po 200 tysięcy subskrypcji. Głębokość kałuży, nie, głębokości kałuży to nie ma, chyba że po wyschnięciu. No ale taki tutaj mamy stan. Więc szaman tego nie krytykuje, tylko fakt stwierdza. To wszystko można obserwować. I jest takie łatwe. No bo teraz całe to obudzenie, no to musi mieć charakter planetarny, moi drodzy. No i przede wszystkim ono na innym poziomie niż generalnie większość sobie wyobraża. Z perspektywy szamana musi nastąpić. Bo na poziomie indywidualnym ni cholery nie osiągnęliśmy minimum jako społeczność planetarna, jako potencjalna cywilizacja. No i teraz jedyny egzamin, a w zasadzie tylko taki od samego zarania był do zdania, więc ten jedyny egzamin to poziom społeczny, świadomości społecznej czy planetarnej musi być jakiś osiągnięty, żebyśmy jako społeczność czy jako cywilizacja mogli swój obieg kontynuować.
A to są zupełnie różne rzeczy. Niejednokrotnie szaman to w audycjach kiedyś tam dawno powtarzał. No ale to dopiero teraz powoli, powoli gdzieś tam, nie wiadomo gdzie, trzeba mocno słuchać, żeby się pojawiły takie plus minus idące do zrozumienia rozkminki w związku z tym. No i ani to dobre, ani złe, ale to zupełnie co innego. No i chcąc, nie chcąc, będziemy na to patrzeć. Z tego powodu tak rzadko swoją gębę do kamery szczerzy. No bo po co powtarzać milion razy to, co już dawno zostało powiedziane? Gdyby patrzeć z perspektywy dualności, no to można trochę ślinę przełykać albo jakimś innym, mało harmonijnym emocjom ulegać, że to w taki sposób się musi przekształcać. No bo to łatwe nie będzie, bo póki co nie gramy w to, co wybieramy, tylko gramy w to, co ci co chcą tu swoje ugrać, przedstawiają nam jako dobry film, czy rzeczywisty film. Może nie nam, ale większości, która w tej religii tkwi i dalej ją wyznaje. Swoimi wyborami potwierdza, parafki stawia, podpisuje. Czasami mają totalne rozdwojenie jaźni, żeby się z tym pogodzić. No ale zawsze jakieś tłumaczenie można znaleźć, że przecież to moja praca, rodzinę trzeba z czegoś utrzymać.
No i tak własnymi rękami ludzie swój los piszą. No a teraz już po tej górce, która była wczoraj, znacznie to przyspieszy. Bo teraz trochę tak jak na tej tam za Bugiem, co się odbywa, bronie wyciągać, no bo to ich być albo nie być, ale to nie ich, tylko nasz. Czy nas też. Co najwyżej trochę perspektywa tego z jednej strony albo w drugą stronę. Ale nie ma tu takich, co będą od tego wolni. Co najwyżej są tacy, co na tyle już w innej częstotliwości funkcjonują, co nie będą z tego powodu jakoś specjalnej dysfunkcji psychicznej, emocjonalnej, tudzież fizycznej doświadczać. Czego szaman wszystkim wam życzy. Póki co i tak w tym kraju mamy jak w raju, ale to pewno zależy od tego, gdzie ucho przyłożyć i z czym się połączyć. Jak tam brączyki? Siadaj, przyjacielu. Pokaż gębę do kamery. No co? No co? Ale na pewno damy radę. Były dobre.
Nie wydzieraj się, na razie idziemy. Szaman audycję. W każdym bądź razie były znaki, które świadczą o tym, że teoretycznie mamy szansę, żeby dać radę. Można by zapytać, jaką cenę trzeba będzie za to zapłacić, ale powiem tak. Czy jest jakaś cena, której nie warto za to zapłacić? Choć ta metafora płacenia to tutaj kiepsko wygląda, bo wszystko, co z płaceniem związane, to teraz będzie mocno mieszało zmysły. Odczucia, emocje i jeszcze nie wiadomo co. Wszystkich szaman wita, co tam się pojawili niby na czacie, bo patrząc na tym smartfonie, drugi raz szaman dopiero to live niby nagrywa, wcześniej w ogóle nie mógł. Coś się musiało zmienić. W każdym bądź razie wchodzimy w inny czas. Ze względu na to, że osiągnęliśmy maks, to teraz wydarzenia przyspieszą. Będzie jakaś kumulacja absurdu prawdopodobnie. Mówił już szaman gdzieś tam ostatnio o tym. No i ta kumulacja absurdu będzie ludziom pokazywać i dawać szansę i możliwość opowiedzenia się po jakiejś stronie. No ale jak to wykorzystają, no to przecież my mamy wpływ tylko i odpowiadamy za to, co sami możemy zrobić, ale powiem tak, nie radziłbym już w dysonansie trwając wybierać tej opcji, która wiadomo, no po prostu. A że to nie będzie do końca takie oczywiste, a może łatwe, lepiej powiedzieć, no to jest oczywiste, że nie będzie łatwe.
Bo opcje light to już były. Jak to ostatnio powiedział Jackowski, dobrze to już mieliśmy. Oczywiście to tylko jego czarnowictwo, no ale tak go niektórzy nazywają, ale szaman czasami go słucha, a w zasadzie słucha wszystko, co on tam gada, bo czasami, o, kleszcza szaman chwycił. Pożegnaj się z szamana nogą, kochany. No, dziękujemy ci za współpracę. W każdym bądź razie bardzo fajne. Można z jego gęby usłyszeć newsy. Bo nie do końca czasami są świadome, więc trzeba to umieć wychwycić, czy tam umieć, po prostu trzeba to wychwycić, bo to nie jest takie oczywiste i niekoniecznie z kontekstu wynika, to są takie wtręty czasami, wkomponowane w jego narrację. No i jeszcze czasami się składają, tak jak tutaj wiele rzeczy. Wiele trzeba czasu i dystansu i nie interpretowania tego, co się zobaczy, tego, co się usłyszy i tego, co się Bo dopóki tak od razu wszystko się robi, a jeszcze emocje w to zaangażowane i człowiek taki pobudzony i chce się tym podzielić natychmiast, no to potem to już tak trochę kostnieje, jak galaretka w lodówce. No ale nie będzie szaman o tym mówił, bo już nieraz było to powiedziane. A, to szaman, kurczę, jakoś tak nadaje, że to przerywa, potem się znowu nadaje i od nowa się liczy. I niby szamanowi się wydaje, że tutaj 6 minut nadaje, a to już któryś raz te 6 minut jest liczone od początku chyba. Będziemy kończyć przed zachodem. Jeszcze do zachodu trochę jest.
A tam Śląsk zadymiony. Sam szaman z ciekawością to zobaczy, w jakiej jakości to się nagrywa. No i cóż wam jeszcze powiedzieć? Może jeszcze coś szaman nagra z dołu. No ale zobaczymy. W każdym bądź razie, moi drodzy, 23 lipca sztuka realizacji marzeń. Taka, nie wiadomo co to będzie, czy to szkoła, czy warsztaty, na pewno dziewięciodniowe, tak jak wcześniej były szkoły. <laughs> No bo jeszcze spróbujemy z takiej perspektywy i z takimi możliwościami, jak tutaj są, uratować co się da. W sobie, wokół siebie i w przestrzeni życia. Bo póki co to... O, i od nowa chyba? Nie, cofnęło się. A te inne przestrzenie mocno podzielone w ludziach. A oprócz tego jeszcze mamy wcześniej w planie, ale zobaczymy, czy będą chętni, czy pojedziemy w Warszawie taką całą nocną ceremonię z gongiem pudrze. Jakby ktoś miał ochotę uczestniczyć, to bodajże w 9 w sobotę pod Warszawą, a w zasadzie w Warszawie, gdzieś tam w Wilanowie, ma się odbyć. To niech pisze do szamana, to szaman da info, bo albo gdzieś to tam na Facebooku chyba jest. To też taka ciekawa możliwość transformacji treści, jak to komuś pasuje. Granie szamana. No co, Brunciu, idziemy. Także będziemy kończyć. Chyba szaman wszystko powiedział. A może jeszcze dzisiaj coś powie z ciemności. No, pokaż się do kamery. Że tym razem was szaman żegna i do usłyszenia. Ha, gdzie to teraz wyłączyć?